Jest to mój skalniaczek. Takiego skalniaczka nie jest wcale trudno założyć. Ja to go założyłem już około 4 lata i nadal pięknie się prezentuje. Nie wymaga wiele pracy i pielęgnacji, a odwdzięczy nam się swym pięknem przez cały rok. Ja tak tylko z wiosny podleję go gnojówką, bo mam tako, i później nie nawożę niczym, a kwiaty kwitną od wiosny do jesieni różne. Tylko czasami trzeba traweczkę wyplewić i to wszystko. O, jak widać, jest wczesna wiosna, a kwiatuszki już różne zakwitają na tym skalniaku. Mam tu różne odmiany, także wrzosy, nie wrzosy. Jest tego dużo po prostu. Tak nasadziłem jak się dało i te wszystkie roślinki razem ze sobą się jakoś godzą. Także kamieni tutaj nałożyłem i także mówię, taki skalniaczek nie jest trudno w ogóle pielęgnować i założyć też go nie jest trudno. Wystarczy przywieźć ziemi, wywrotką może być, nasypać kamieni i posadzić kwiaty przygotowane do skalniaka. Proszę jeszcze popatrzeć i zrobić sobie taki skalniaczek, gdyby ktoś potrzebował. A tam dalej wokół domu mam taki ogródeczek. Jak widać, jest jeszcze wczesna pora, to bardzo nie kwitnie, ale w lecie to tu będzie kolorowo od różnorodnych kwiatów. Bo kwiaty wokół domu, to proszę mi wierzyć, naprawdę umilają życie. Także na balkonach będzie dużo kwiatów.